Co jest? Ile tu pocisków lata? No spokojnie! Opanujcie się, panowie, panowie! Bez nerwów, no. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii jeden kropka cztery. Wiecie, tak po angielsku, czemu by nie spróbować swoich sił w tym jakże pięknym i cudownym języku? I tak, co w dzisiejszym odcinku? W dzisiejszym odcinku, hu, hu, oj, chyba, chyba wiecie, chyba wiecie. Generalnie quiz, rebus, lata, żądli, ee, jest niemiłe w sumie, ale co jeszcze poza tym w tym dzisiejszym odcinku chciałbym jeszcze wybrać się do gniazda, ponieważ jako taki ekwipunek już mam, a w gnieździe na pewno się pojawiły jakieś przedmioty nowe, które na pewno by były dla mnie pomocne, więc yy, ja tego nie mam w ogóle odkrytego, to przydałoby się to odkryć właśnie. <laughs> I tak, jeszcze sobie w nocy ubiłem Eye of Cthulhu i wleciała mi nie maskotka, tylko ten, yy, pet, dokładnie tak. Jak wygląda? Uwaga, uwaga. Znaczy, <laughs> to wygląda jak ta macka z yy, od Moonlorda, ale taki trochę gryzie. I się zastanawiam w sumie, czy to, bo jeszcze mam Eater's Bone, ale Eater's Bone już był w poprzednich wersjach, tego nie było, ale tam mam wężyka, znaczy nie wiem, gdzie ja go mam w ogóle. Znaczy wężyka, e, robala, wiecie, no, a pochodzę sobie z oczkiem. <laughs> Czemu nie? Dobra, więc tak, od czego by tu zacząć? Ja bym sobie zaczął chętnie od eksploracji gniazda, bo chciałbym znaleźć jakieś nowe przedmioty w tym gnieździe. Nie, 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 chwila, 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 chwila. Po co ja wybudowałem pylon? No po co? Po co? Cyk, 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 wchodzimy. Tutaj widzę norma, a zejdę sobie tędy, tą drogą, czemu nie? Siema, a zszedłem sobie. <laughs> Ho, ho. Zapomniałem o jednym fajnym aspekcie, mianowicie o tym, co się świeci i bardzo by mogło mi pomóc w eksploracji, mianowicie o pochodniach. Tu widzę, no jest zejście piękne, cudowne, więc musimy sobie zejść tutaj. Wracam silniejszy, to już nie, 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 to już nie to samo co wcześniej. A, bo ja tu mam mini biom cmentarny, bo tyle razy dętki zaliczyłem. Te larwy, co te larwy mi mogą? Patrz, co ja tym larwom robię, widzisz? A. Chyba że tak. Tutaj po prostu sobie wejdę, jak do siebie. On nie ma po... Ale czemu? Czemu ty istniejesz, co? Tam nie schodzę. E, o, piękne czasy mi się tu przypominają. O, tak. Witam bardzo serdecznie. Chwila, Master Fury, przecież ja mogę sobie tak postrzelać i popatrzeć, czy gdzieś nie ma czegoś w pobliżu. Ja ciągle o tym zapominam, a to jest bardzo przydatne. Przy okazji niszczę masę larw. Nie zniszczyć kaktusa i będzie git. Znaczy nie przewrócić go. No. No, super, super. Naprawdę genialny jesteś, Witek. Super. Chociaż to jest jeszcze głupszy ode mnie, to <laughs> szybko się rozstawić tutaj, cyk. Wszystkie hity przyjął na klatę, jak prawdziwy facet. Źle się tam dzieje na dole, oj, źle się dzieje. U, jest skrzyneczka, subcio. Zobaczymy, co tam będzie. A pojedź w drugą stronę. O, git. No nie, chwila, chwila, chwila. Bo to trzeba ładnie rozegrać.
O! Prawie, prawie się udało, prawie wyszło. Ojeju, ale armia tam idzie. Nie podoba mi się to, oj nie. Can you don't? Naprawdę, weź idź sobie. Uuuu. <laughs> Przepraszam, że wydaję takie okrzyki bojowe, ale wiecie, fajna gierka, lubię, lubię. Siema, co my tutaj mamy? Uuu, jest nowy przedmiot, było warto się wybrać, co to jest? O, wiem co to jest, to jest ta mm, muszelka, co cię zabiera nad ocean. O, tak, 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 to mi się bardzo przyda. Z tego względu, iż, że ponieważ, no, przyda się. <laughs> W sumie zaraz to się wypróbuję, tylko teraz szybko ogarnąć sytuację. Czy coś jeszcze może tu być? To mnie zastanawia, czy to tak naprawdę nie jest jeden z tych, znaczy jedyny drop, po który warto to było przyjść, bo budki już mam swoją drogą. W sumie nie wiem, czy coś jeszcze jest takiego godnego uwagi. Jest muszelka, więc tak, wracamy do domku, zostawmy, dziękuję. I dobra, sprawdzamy, uwaga, uwaga. <laughs> Siema, ale fajnie, w ogóle to było takie moje stanowisko do łowienia, takie nieskładne bardzo, ponieważ dużo rzeczy mnie gryzło i <laughs> musiałem szybko się zamurować. O, tutaj sobie nawet umarłem, ale fajne, a może mnie na lewo tepnąć, czy nie? Może mnie na lewo tepnąć, znaczy tutaj na lewo to... Oj, oj, no, no, <laughs> to jest stracone już, wiecie? To ta lewa strona jest tu stracona, naprawdę, bo to jest kora... No tak, i co jeszcze? Weź idź ode mnie. Więc tak, skoro mamy zamknięty temat, znaczy nie o tyle zamknięty, co e, zdobyty fajny item z podziemi pustyni, to teraz można się już naprawdę wybrać do dżungli i spróbować swoich sił w pokonaniu Queen Bee. Ulu chyba nie widziałem, więc trzeba będzie to odkryć. W ogóle też chciałbym się wybrać do piekła, bo tak, bo chciałbym się wybrać, po prostu tak o, dla siebie, dla hecy. Kupiłem siateczkę, bo w ogóle w tamtym odcinku nie kupiłem. Wiem, że tam mogę połapać przynęty, dzięki którym mogę łowić w lawie. O ile mi się dobrze wydaje. Naprawdę, kolejka to jest jedna z moich ulubionych rzeczy w tej grze. O, muzyka z dżungli! Jeju, stęskniłem się. O, Life Crystal. <laughs> Super. Znaczy nie no, wezmę przygarnę, żeby nie było, że już taki burżuj mają czterysta H P, że nie biorę. Health Lantern to zawsze na, na plusie, na plusie zawsze. Znaczy na propsie, nie na plusie. Ale plus też z tego jest. Ojeju, ale się w syf wpakowałem. Uuu, źle się dzieje. Ojej, oj, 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 oj. Uuu, hello. Znaczy w sumie Bundle of Balloons i tak już nie zrobię, bo chyba Sandstorm na battle nie znajdę. <laughs> Także no, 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 jest jak jest. I tak teraz głównym celem jest znalezienie ul. Uuu, siema. Jako taki bonus ja przygarnę. Co my tu mamy? Anklecika mamy. A anklecik to jest fajny. Taki przyjazny, zawsze dzień dobry mówił. O, stingerek, ja stingerka bym przygarnął. Czy pakowanie się... Nie wiem, co ja robię, wiecie? Znaczy wiem mniej więcej, się orientuję, ale to jest głupota straszna, bo ja mam <laughs> bardzo mało H P, a nie chcę tu wracać.
Pryć. W sumie i tak tu jest dużo zejść. To ul na pewno znajdę gdzieś. Ale ten dźwięk mi się nie podoba strasznie. Czemu oni to zmieniali? Oj, tam nie chcę, nie, sorry, nie, nie, nie. Haha, ograny ul, łatwo, easy clap. Zbiorę te sporsy, bo na pewno mi się przyda i na pewno znając życie ja będę miał za mało na sworda, naprawdę. A później będę żałował, bo nic się nie będzie chciało respić. O, co tam jest? Bo nic się nie będzie chciało respić i no. Zostaw mojego golda, psychopato. <laughs> Zapatrzyłem się na górę i jest jak jest, no jest jak jest, no nie poradzisz, nie poradzisz nic, jest jak jest. Też na pustyni, co ty gadasz? Co się tu dzieje? Widzicie, klimat się zmienia. To nie są żarty, naprawdę, globalne ocieplenie. A, bo ja pochodni już nie mam, spokojnie, to nie pro... to jest problem, bo nie mam na materiałów na pochodnie. Aj, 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 aj. Uuu, hello. Po co ja tego spelankera wypiłem? Naprawdę, zanim pomyślałem, ja go już wypiłem, tak... Eh? Dobra, jest ciuchcia, to jest naprawdę dobry znak. To jest świetny znak. Z Queen Bee będę chciał wyjść na powierzchnię właśnie, znaczy nie na powierzchnię, nie, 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 nie. Bo ona się teraz rage'uje na powierzchni. Chciałem, znaczy miałem na myśli wyjść z nią z ulu. Ula, ulu, ula. <laughs> Co jest? Ile tu pocisków lata? No spokojnie! Opanujcie się, panowie, panowie! Bez nerwów, no. Siemanko, co my tutaj mamy? <laughs> Syf mamy w sumie, więc... Ojeju! Dajcie mi Titan Potion. Wezmę, przygarnę. Coś we mnie strzela, to odruchowo poskakuje. No ile was tutaj jest? O, <laughs> to się przejechałem, ło! Dajcie spokój, dajcie człowiekowi żyć, co? Życie jest piękne, życie to śpiew, życie to taniec. Tylko chciałem przy okazji ul znaleźć sobie, bo też by było super, naprawdę byłoby genialnie wtedy. Albo pewnie jestem ślepy i przeoczyłem już ul. I pewnie będzie Wito, ul w drugiej minucie i czterdziestej drugiej sekundzie. No tak średnio, tak bardzo średnio. No nie fajnie, bardzo niefajnie. We, idź stąd, roślina. A właśnie, bo ja nie wróciłem po swoje cztery golda. A to jest fortuna. O tutaj. Za daleko, no cztery golda, jak ja już mam jednego golda, to spokojnie, to się odrobi. Ale później będę sobie pluł w brodę, jak nie będę miał cztery golda, naprawdę. Dobra, jedziemy na pełnej. E, czy ktoś widział ul? Przepraszam, przepraszam. <laughs> Czy ktoś widział ul? O, przepraszam, przepraszam, proszę państwa, ja się śpieszę. Halo, ale długa ta ciuchcia. O, hello, przepraszam. Halo, halo, długa ta ciuchcia, co jest? Potężna. Ale by się taki zapinator przydał naprawdę. Dajcie mi merchanta, proszę. O, pff. Nie, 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 nie jedź, nie, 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 Witeczku, wi Witek. Przez to. Siema, co tu mamy? Mamy tutaj Life Crystal i mamy tu... No wezmę, bo ja lubię. O! Potka na widzenie w ciemności, super. Game change moment. No ja dajcie ul, co? Czy ktoś widział ul? Halo, no żółty taki, no proszę, no. Przecież ja się zaraz od cierni zabiję. No. Ej, nie ma tu piranii, dobra, można się rozejrzeć. Tam jest kolejny life crystal, już żygam nimi, naprawdę.
Tak jak nie mogłem w ogóle ich znaleźć, tak teraz jest wysyp tego. To jest właśnie zasada, jak nie chcesz, to się pojawia, a jak chcesz, to tego nie ma. Proste. Naprawdę, tak działa natura. Tego nie wykiwasz, nawet jak, nawet jakbyś chciał. Ej, no to są jaja jakieś. Ul nie istnieje w tej grze. To jest wymysł społeczeństwa, naprawdę. Teoria spiskowa. Nie no, naprawdę, no gdzie jest ul? Ja myślałem, że to będzie tylko formalność tak go znaleźć. A się zapowiada niesamowicie długa przygoda. No pirania, super, no. Mm. A wiesz co? Nie, ja ci tego nie wybaczę. Chodź tu. Zanarnij za Aslana. No, siema, dotarłem tu gdzie byłem, ale chciałbym sobie tutaj zejść, bo, yy, bo, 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 bo co? Bo dlatego, żeby sobie umrzeć, tak wiecie, a żeby mi się nie znudziło przypadkiem znowu dojście tutaj. Dwa golda w plec, źle się dzieje. Co jest? Co to za muzyka? Naprawdę się zastanawiam, czy to jest po prostu soundtrack z wyższych partii dżungli, czy, czy co się dzieje, bo nie wiem. Bo jeszcze niedawno słyszałem stary soundtrack, już jest ten normalny, znaczy no nowy, ale ee, nie mam pojęcia naprawdę. No i nie mam pochodni, no to jest jakiś żart i to bardzo nieśmieszne, trzeba drzewo znaleźć. Jest, znalezione, dobra, będą pochodnie, super. Tylko jeszcze jakbym widział mniej więcej, co tu się święci, co tu się dzieje, czemu mnie wszystko bije. No super, ulce jeszcze zjedzie, no tak, więcej pszczół, więcej. Boję się, boję się, dajcie mi pochodnie, proszę. <laughs> Światłość, to jest to. W końcu. I teraz tak, żeby nie zmarnować potencjału tego ulu, to muszę to zrobić tak, abym miał jak najwięcej miejsca do walki. I teraz tak, tu jest potencjał na stworzenie arenki, więc ja tu sobie wszystko przygotuję w taki sposób, abym, aby się udało po prostu za pierwszym razem. Znowu ty. Zostaw mnie, no czemu mi to robisz? Zostaw mnie. A to znowu się tam zrespiło, no to jest dramat jakiś, naprawdę, to jest dramat. Chwilę mnie nie ma i to się respi tutaj wszystko. Dobra, to trze- nie, to trzeba inaczej zrobić, bo ja się popłaczę, nie przechodzimy tędy, nie ma opcji nawet. Kopiemy się tutaj poziomo, bo to nie ma prawa bytu inaczej, naprawdę. I teraz tak, masa pszczółek, ale do tego jestem przyzwyczajony. I teraz tak, potrzebuję trochę tego miodku sobie zebrać, wylać sobie tutaj. Więcej was, oj więcej by się was przyda, oj tak, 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 więcej, wie, oj tak, tak, tak. Za mało was tu jest, naprawdę, jeszcze trochę tak, czemu nie, dla śmiechu. Pośmiać zawsze się można. O, zrespił się kolejny, jak nie było mnie tu naprawdę dwie milisekundy. On już był, on już wiedział, że będę szczęśliwy z tego powitania. Znaczy, jak widzicie, ta arenka to jest arena typu, e, nie mam pojęcia, ale w sumie jak mi się nie uda, to mogę sobie przyuwaczkę zrobić, więc tam spokojnie. Naprawdę? Nawet w ulu musisz być? Tak naprawdę, naprawdę.
Tak naprawdę.
Nie chciałem ciebie zniszczyć. Czemu? Czemu? I nie mam miodku swojego, no come on. Ale pod górkę ja sobie robię naprawdę. Uuu. Siema, błagam, nie bij mnie. Don't bully me, please, please, please. S'il vous plaît, madame, milady. W razie ostateczności mam zawsze Star Canona. Jak coś, jakby się źle działo, to wiem, co robić. O, chwila, a jeżeli teraz wrzucę to, czy już będzie ten zbiorniczek pełny? A, schować się, schować się. Nie, nie będzie. Super, genialnie. Ja się szampańsko bawię, naprawdę. Przygotowanie to podstawa. Super, naprawdę. <laughs> Jest taktyka, jest. O Jesiu, ale się wystraszyłem. Uh, serduszko, tak, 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 tak. Pewnie. No jeju, ale głupio H P tracę. <laughs> Jeszcze mam potki na pięćdziesiąt H P, a nie na sto. Ale ja sobie te walki utrudniam, naprawdę. Strasznie. Nie, nie, tu muszę w ruchu pozostać, bo zaraz się szarża zacznie i tyle będzie z zabawy. Co ty tu robisz? Ja bardziej na tym Hornecie teraz chcę się skupić, aniżeli na Queen Bee. Ja to serduszko bym sobie z miłą chęcią przygarnął, dziękuję. O! Jeszcze straciłem praktycznie. Ale intensywna walka. Uh! A, Zula wlatujecie, spoko, rozumiem. A jak się bawić to, a co tam? Na całego, bailando! Szybko trzeba platformy zmieniać. Ja nie chcę wiedzieć, co pod koniec będzie, naprawdę. Tego się najbardziej obawiam. Oj, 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 nie stój w miejscu. Jeju, jeju, jeju. Ryty kotlety. To się porobiło. Zgiń przepani, zgiń przepani, nigdy nie wracaj, naprawdę, nigdy mi się na oczy już nie pokaż, nie pokazuj więcej. Uuu, uh, uh. <laughs> Dobry miodek, naprawdę, super jesteś. Napra- no, przydałeś się, teraz się pokąpię. Zwycięskie kompanie. <laughs> Nie wiem, naprawdę. Uuu, dostałem pszczółkę za pierwszym razem, o to chodzi. To jest to, to jest życie, żyć nie umierać. Nie wiem, ja się tak pogubiłem pod sam koniec. Nie, ja się stąd wynoszę, nigdy więcej tu nie wracam. <laughs> Nie no, po chlorofajt jeszcze wrócę, ale tak to nie, nie, nie. Dołącz tu do przyjaciół, stój sobie, piękna pszczółka, naprawdę śliczna jesteś. I teraz tak, dostałem pszczółkę. <gasps> Co ty gadasz? Jaka ładniusia! Jo! Nie no, ja cię zostawiam. To jest najlepszy pet, jaki istnieje. Znaczy widziałem jeszcze peta z King Slime'a, ale ten jest śliczny, naprawdę ładny, ładniusi, super. Będę chciał na wszystkie pety na pewno popolować. To jest takie pewna pewność, tak zwana. I co dostaliśmy? <laughs> Uhu, było warto? Oj, było warto. <laughs> No, gacie jeszcze dostaliśmy, super, naprawdę. To jest Hive Pack, Hive Pack to, to pff, niech sobie będzie. Czemu nie? O, Beekeepera dostałem. Wiemy, że Beekeeper jest potrzebny do najlepszego miecza, który istnieje w grze. Znaczy chyba został dodany w update'cie jeden cztery zero dwa, znaczy nie jestem pewien, ale na początku on nie był wymagany do craftingu, albo mi się pomyliło z jakimś innym mieczem. Chociaż, wiecie, co tam mi się o uszy ubiło, to się ubiło, zostaw mnie.
<laughs> Wydaje mi się, że to by było na tyle z tego odcinka, że Queen Bee pokonana, teraz jeszcze Skeletron, później eksploracja nowego dungeonu, zejście do piekła, pokonanie Wall of Flesha, ale pewnie przed Wall of Fleshem jeszcze troszeczkę łowienia i może jeszcze armię starego można będzie pobić, bo bodajże drugi poziom armii starego jest po mechanicznych, więc przed tymi mechanicznymi, mechanicznymi przydałoby się ją ubić. Tak więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się on podobał, więc trzymajcie się, do następnego razu. No i cześć!